Warszawskie Powiśle. Historia kamienicy przy ulicy Czerwonego Krzyża 6. W styczniu 71 roku na świat przychodzi Piotruś. Już w lutym rodzice przynoszą go do tej kamienicy. Jak bardzo Piotruś będzie uczestniczył w życiu mieszkańców, o tym dowiemy się za chwilę. A co wydarzyło się 54 lata później? Już za moment. To właśnie w tej kamienicy spędziłem pierwsze 23 lata swojego życia i wszystkie najcieplejsze wspomnienia z dzieciństwa wiążą się z tym adresem. Kiedy po 54 latach swojego życia zobaczyłem, że w tej kamienicy jest mieszkanie do sprzedania, natychmiast się nim zainteresowałem i przyjąłem je do swojej oferty. Kiedy pokazuję klientom potencjalnym to mieszkanie, potrafię powiedzieć wszystko na jego temat i całej kamienicy. A kiedy mnie pytają albo dziękują po spotkaniu za to, że tak wyczerpująco opowiedziałem im o wszystkim i pytają, skąd taka pasja u mnie, odpowiadam, że do tego spotkania przygotowywałem się 54 lata. Zadzwoń do mnie. Piotr Wanke. Telefon 533 947 304. Jestem do Twojej dyspozycji. Zapraszam.